Witajcie, kochane dzieci. To ja, wasz przyjaciel Pumpernikiel. Zobaczmy, jaką ciekawą historię znajdziemy w tej książeczce. O, ta wydaje się być interesująca. Dawno, dawno temu w pewnej krainie żył sobie zły rycerz. Był bardzo niedobrym człowiekiem. Brał on udział w wielu wojnach i wyrządził krzywdę wielu osobom. Był do tego bardzo arogancki. Jestem najwspanialszym rycerzem na świecie, powtarzał. Wygrałem tyle bitew, nikt nie może się ze mną zmierzyć. Jestem najsilniejszy i najwspanialszy. Ale pewnego razu, biorąc udział w wielkiej bitwie, został ciężko ranny. I nagle zobaczył wizję piekła. Bardzo się wystraszył, widząc ogniste płomienie i tańczące diabełki. Nie mogę tak skończyć, muszę pójść do spowiedzi. I postanowił udać się do pewnego pobożnego mnicha, pustelnika żyjącego na pustyni. Ten pustelnik nazywał się Pambo. Arogancki rycerz stanął przed pobożnym mnichem. Słuchaj, przyjacielu, chcę się wyspowiadać, żeby nie trafić do piekła, ale pamiętaj, jestem najwspanialszym rycerzem na świecie i wcale nie żałuję tych wszystkich zwycięskich bitew, które wygrałem w pojedynkę, powiedział zarozumiały rycerz. Pobożny mnich odpowiedział: przyjacielu, nie okazałeś skruchy, musisz odpokutować za swoje grzechy. Jako pokutę trzymaj taką oto drewnianą beczułkę. Twoim zadaniem jest napełnić ją wodą. Kiedy pobożny mnich Pambo podarował beczułkę temu rycerzowi, rycerz wyśmiał go. Ha, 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 jak to? Przecież taki rycerz jak ja powinien dostać pokutę, aby na piechotę udać się w dalekie kraje, albo przez cały miesiąc jeść tylko brukselki albo szpinak, a ty mi dajesz jakąś beczułkę, żebym napełnił ją wodą? Poczekaj, za chwileczkę wrócę, zobaczysz, jakie to proste i łatwe. Taką pokutę możesz zadawać małym dzieciom, wyśmiał tego mnicha niedobry rycerz.
Rycerz udał się szybko nad pobliską rzekę, napełnił beczułkę, patrzy, ale beczułka była pusta, nie było w niej ani kropli wody. To niemożliwe, spróbuję jeszcze raz, powiedział rycerz, ale znów beczułka była pusta. Ta beczułka jest chyba jakaś zaczarowana. Sprawdził, czy nie jest pęknięta, ale pęknięta nie była, wcale nie przeciekała. Zarozumiały rycerz udał się nad pobliskie jezioro, ale i tam nie potrafił napełnić tej beczułki. Udał się do miasta, ale nie udało się w miejskiej studni znów napełnić tę beczułkę. Zrozpaczony wyruszył w podróż. Mijały lata, a on odwiedzał kolejne rzeki, jeziora, miasta. Odwiedził kolejne krainy. Bardzo się zestarzał, wyrosła mu siwa broda, a beczułka wciąż była pusta. Pewnego razu znów znalazł się na pustyni i spotkał dawnego znajomego, mnicha Pambo. Pobożny mnichu, powiedział rycerz, przez te wszystkie lata zrozumiałem, jak złym byłem człowiekiem, jak wiele zła wyrządziłem innym, skoro nie potrafię napełnić tę beczułki wodą. Mam nadzieję, że Pan Bóg okaże mi przebaczenie i miłosierdzie. I ze smutku zapłakał, a jedna łza spadła do beczułki i nagle beczułka była pełna wody. Rycerz zrozumiał wtedy, że prawdziwa pokuta polega na żałowaniu za swoje złe czyny i grzechy. Czasami jedna zwykła łza płynąca ze szczerego serca może napełnić beczułkę. Rycerz uświadomił sobie, jak ważne jest to, aby żałować za swoje złe czyny i potrafić przeprosić drugiego człowieka. Och, jaka piękna historia, pokazująca, jak ważne jest przebaczenie, a także żal za nasze grzechy i złe uczynki. O, chyba ktoś idzie, muszę być cicho. Ty znowu tutaj? No niemożliwe. Ty cały czas w tej bibliotece siedzisz. Chyba ktoś ciebie tu ewidentnie przynosi. Co ty tutaj czytasz? O, to piękna historia o tym, jak pewien rycerz zrozumiał, że żeby otrzymać przebaczenie, potrzeba naprawdę żałować za swoje złe czyny i swoje grzechy. Z tej historii płynie morał, że kiedy zrobimy coś złego i na przykład zasmucimy swoją mamę albo tatę, Warto naprawdę żałować i przeprosić swoich rodziców za nasze złe zachowanie. Ta historia uczy, jak ważne jest przebaczenie. Zupełnie w ten sam sposób uczyła święta siostra Faustyna Kowalska, która powtarzała, jak wielka jest miłość Pana Boga, który nieustannie przebacza nam nasze grzechy i nasze słabości. Święta siostra Faustyna Kowalska urodziła się w Polsce. Jako młoda dziewczyna była służącą i marzyła o tym, żeby zostać pewnego dnia siostrą zakonną. Jednak jej rodzice nie chcieli na to się zgodzić. Wiesz, pewnego razu, kiedy była na zabawie tanecznej, kiedy tańczyła, w tłumie ludzi zobaczyła samego Pana Jezusa, który powiedział jej, żeby wstąpiła do zakonu. I posłuchała się tego Jezusa. Poszła i wstąpiła do Zgromadzenia Sióstr Bożego Miłosierdzia. Ale to nie był ostatni raz, kiedy spotkała Jezusa. Widziała go o wiele częściej i te widzenia opisała w swoim dzienniczku. Poczekaj, gdzieś go chyba tutaj widziałem. O! To jest dzienniczek, który napisała święta siostra Faustyna. Opisała w nim te wszystkie wizje i objawienia Pana Jezusa. Nie wiem, czy wiesz, ale dzienniczek jest obecnie najczęściej wydawaną i tłumaczoną polską książką na świecie i przetłumaczono go na wiele języków z najdalszych zakątków świata. Podczas tych wizji Pan Jezus powiedział, żeby święta siostra Faustyna namalowała jego obraz. Ale ona nie potrafiła tak ładnie malować. Na szczęście znalazła pewnego malarza, który namalował obraz według tego, jak widziała właśnie Pana Jezusa święta siostra Faustyna. Dokładnie opisywała ona malarzowi, jak wyglądał Pan Jezus i tak powstał obraz Jezusa Miłosiernego. Na dole napisano słowa: Jezu, ufam Tobie. Słowa te uczą nas prawdy, że każdy z nas, każdy grzesznik, kiedy zrobi coś złego, kiedy naprawdę będzie żałował i skruszy swoje serce, może ufać, że Pan Jezus mu przebaczy, że okaże mu swoje miłosierdzie. Dlatego siostra Faustyna nazywana jest apostołką Bożego Miłosierdzia. Ale podczas tych wizji Pana Jezusa, które święta siostra Faustyna opisała w swoim dzienniczku, Pan Jezus nauczył świętą siostrę Faustynę także pewnej pięknej modlitwy. Ta modlitwa nazywa się koronką do Bożego Miłosierdzia. Jeżeli chcesz, mogę Ciebie tej modlitwy nauczyć. Jest bardzo prosta. Modlij się tą modlitwą, koronką do Bożego Miłosierdzia, na różańcu.
I na początku tej modlitwy czynimy znak krzyża. Myślę, że wszystkie dzieci doskonale to potrafią. Czyli robimy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Następnie odmawiamy proste modlitwy, które myślę doskonale znamy. Modlitwę Ojcze Nasz oraz modlitwę Zdrowaś Maryjo. Potem modlimy się modlitwą składem apostolskim, czyli wierzę w Boga Ojca. Jeżeli tej modlitwy jeszcze nie potrafimy, na pewno mogą pomóc nam nasi rodzice. I teraz słuchaj uważnie. Powiem pewną sekwencję, którą będziemy powtarzać 5 razy. Otóż na dużym paciorku odmawiamy taką piękną modlitwę. Modlimy się słowami: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Jeżeli tej modlitwy nie umiemy, na pewno mogą pomóc nam nasi rodzice. Następnie na małych paciorkach 10 razy modlimy się słowami: Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I tak powtarzamy 10 razy. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Zatem zapamiętaj, taka sekwencja. Najpierw na dużym paciorku: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze, a potem 10 razy modlimy się dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I taką sekwencję powtarzamy 5 razy. Na koniec odmawiamy suplikację, czyli taką modlitwę. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. I powtarzamy tę modlitwę 3 razy. Jeżeli nie potrafimy tej modlitwy, na pewno pomogą nam nasi rodzice. Później rodzice mogą razem z nami odmówić modlitwę o krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. I tę modlitwę znów powtarzamy 3 razy. I na koniec 3 razy powtarzamy pewne słowa, które myślę wszystkie dzieci są w stanie się bardzo łatwo nauczyć. Są to słowa z obrazu, które polecił namalować Pan Jezus, czyli Jezu, ufam Tobie. I tak 3 razy się modlimy. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Myślę, że możemy dzisiaj pomodlić się razem z naszymi rodzicami modlitwą właśnie koronki do Bożego Miłosierdzia i zobaczymy, że wspólnie modląc się, szybko tej pięknej modlitwy się nauczymy. Warto pamiętać, że Pan Jezus bardzo nas kocha, a zwłaszcza wszystkie dzieci, i jest gotowy nam przebaczać nasze złe uczynki wtedy, kiedy naprawdę żałujemy. Pomódlmy się zatem dzisiaj koronką do Bożego Miłosierdzia. Niech w tej modlitwie pomogą nam nasi rodzice. Do zobaczenia.